Ja nazywam się Norbert Cała i od ponad 6 lat jeżdżę samochodami elektrycznymi. Postaram się Wam przybliżyć i oswoić troszeczkę elektromobilność. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak szybko ładuje się samochód elektryczny. Najprostszym sposobem, dostępnym prawie dla każdego, jest ładowanie ze zwykłego gniazdka 230 V. Ładując ze zwykłego gniazdka 230 V osiągniemy maksymalną moc ładowania około 3 kW, czyli średniej wielkości bateria w samochodzie elektrycznym będzie nam się ładowała około 20 godzin do pełna. Jeśli potrzebujecie w domu szybszego ładowania, to możecie zainstalować sobie takiego wallboxa. Takie wallboxy znajdziecie też pod kawiarniami, restauracjami i taki wallbox potrafi dawać moc 11 kW, a czasem nawet 22 kW, więc średniej wielkości baterię w aucie elektrycznym naładujecie do pełna w 5-6 godzin. Takie naprawdę szybkie ładowarki znajdziemy najczęściej przy trasach, na mopach, ale również pod centrami handlowymi. Tu już mamy inną wtyczkę, CCS, i taka wtyczka potrafi ładować auto z mocą powyżej 100 kW, a nawet 350, a to pozwoli uzupełnić nam energię w trasie do 80% w 20-25 minut. Takie najszybsze ładowania mają swoją wadę. Są niestety najdroższe, ale o cenach ładowania powiemy innym razem.